Aleja Lipowa to nie tylko miejsce, gdzie zobaczymy wiele przepięknych nałęczowskich willi, ale to także dawny trakt, który na naszym terenie łączył Kazimierz z Lublinem, a na większą skalę Santiago de Compostela w Hiszpanii, z Rusią i z Litwą. Pierwotnie trakt prowadził nieco inaczej, na co dowodem ma być kapliczka znajdująca się za mną. Kapliczka nie stoi prostopadle do ulicy, a nieco pod kątem do niej. Ma to przypominać, że trakt Lublin-Kazimierz prowadził pierwotnie nieco inaczej, przez obecny Park Zdrojowy. Kapliczka zyskała w Nałęczowie wdzięczną nazwę Zawalidroga. Część górna pochodzi z osiemnastego wieku, choć rzeźba ma być młodsza, z wieku dziewiętnastego. Grupę postaci tworzą święty Michał i mały diabełek przez Archanioła zabijany. Tradycja miejscowa mówi, że dolna część kapliczki pochodzi z piętnastego wieku i jest sarkofagiem rycerza. I tu wersje są dwie. Ma być to książę Bolesław Śmiały, który po latach tułaczki powrócił do kraju, aby umrzeć na terenie wsi Bochotnica, a inna wersja mówi, że to Mikołaj Powała z Taczewa, o czym świadczy fakt, że kapliczkę zwyczajowo nazywano imieniem świętego Mikołaja. Mikołaj Powała pochodził z okolic Radomia. Brał udział w bitwie pod Grunwaldem i wielu misjach dyplomatycznych. Stolnik i podkomorzy sandomierski zasłynął z olbrzymiej siły. Postać rycerza pojawia się w Krzyżakach Sienkiewicza i filmie Pierścień księżnej Anny.